Cześć! Witajcie w dwudziestym piątym odcinku z Bakuganów. Dzisiaj odblokowujemy sobie Strażników Chaosu, czyli Tigrerrę i Tentacleara, tudzież w polskiej wersji McCookiego. Z kim by tu się teraz, że tak powiem, dogadać? Hmm. No dobra, da, dobra. Nadal z nim w ramach... Nadal z... Nie wiem czemu, dobra. Jako kontrast chyba dla tych Redakus, jako kontrast dla chaosu. Okej, no taki sam skład. Więc może ta plansza bez barierek. I co takiego było fajnego dzisiaj? No nie wiem, nie, nie to, że wygrał Radomiak, ponieważ na razie nie, nie wiem jeszcze, jakie są rezultaty derbów Manchesteru, które by dzisiaj się odbywały się, albo dopiero się odbędą. Nagrywam, no to jest godzina za pięć, ten, za pięć dziewiętnasta akurat, jeżeli, jak właśnie w tym momencie. Niestety Legia przegrała, przez to przegrała czwarty raz rzędu w lidze. Zacznijmy chociaż, że wygrała z tym Żyrińskim. Co pomogło też na jakby wątpliwość, że tak powiem, miejsca trenera Runjaicia na Łazienkowskiej, ponieważ no, no sorry, mem sorry memory, no nadal mamy te flashbacki z dwudziestego drugiego roku, kiedy to Legia nawet nie była w połowie tabeli. No i po prostu no mi to śmierdzi. Niech chociaż, tak powiem, wyjdzie z tej grupy z Ligi Konferencji, a potem to już niech sobie spada. I takie jest moje zdanie na temat trenera Runjaicia. Co wygrał, to wygrał yy, Puchar i Super Puchar, ale no sorry Winnetou, chyba jego czas w warszawskiej Legii to już jest policzony. Założę się, że Żyleta, że to za głupie, że no z takimi to jakimiś silnikami, znaczy okej, dobra, tam jeszcze z Rakowem to można spełnić, ale kurde, z Jagą, ze Stalą Mielec, co roku Stal Mielec jest typowana jako drużyna do spadku, jakoś udaje im się robić wszystkich w bambuko i nie spadają od ładnych, będzie chyba czwarty rok? Tak, czwarty rok. No taka jest jakby przecież forma w tym roku Puszczy, Ruchu i L K S-u, no to raczej bym się nie martwił o Mielczan. Okej, Julio tak sobie pogrywa ze mną, jak na razie. Radomiak wygrał. Kurde, że ja mam rodzinę pod Radomiem, to mnie to bardzo cieszy. Ale wracając do lore, ym, jak Runo miała jakby swoją próbę, w której tej Tigra ewoluowała. Jakby powiedzieć, spotkała jakby młodszą wersję Dana, jakby wersję kilkuletnią Dana, który się wyzywał ją, mówi do niej per mała, co mi przypomina jakby taką jedną znajomą z szkoły średniej, która yy, też się denerwowała, kiedy do niej podobno mówiłem. Pragnę ją tutaj serdecznie pozdrowić. Właśnie to jest moja dobra znajoma.
No i to się jak oglądasz jakby ze sobą szczera, to właśnie Tigra to się to jako szablo Tigrera, co no w sumie no jakby powiedzieć, były tygrysy szablotem de, de facto te kilkanaście tysięcy lat temu, chociażby w epoce lodowcowej. Kto oglądał, ten akurat wie. Ale kto by, że tak powiem, już nie oglądał epoki lodowcowej, większość jakby jest już dorosła, więc kojarzy tę niegdyś y, fajną serię filmów, a teraz to niestety po tym jak w piątej części to jakby zaczęło się wszystko na, na szyję lecieć. Tak czy siak, jakby dość fajnie, że niby, że niby ewolucja de facto bazuje na jakby na zwierzęciu już wymarłym. Że niby, żeby ty, ty grasz z szablotem, znaczy jakoś tak. I żeby tu jeszcze powiedzieć, akurat w tym mam cały tydzień wolny, ponieważ odbywa się w mojej szkole wyjazd integracyjny, na który no, no, sorry, memorialnie pojechałem, no bo kurczę za drogo, jeszcze typie musisz płacić czesne, i też są dość wysokie, kilka stówek, tylko też sam wyjazd kosztował kilka stówek. No myślę, że się nie martwię, ponieważ jakby mam jakieś tam kontakty w klasie swojej, czy w klasie bardziej na grupie. Co to była w szkołach, a to na tutaj są jakby już grupy. Czyli ja bym się tam nie martwił. Co coś martwi to akurat tą potyczką. Mardak jest na pozycji straconej, ale zobaczymy sobie, bo jak tą potyczkę wygra, to wygra się cały mecz. I co się dzieje? A jednak pod Darkusa. A kata chyba Julio, bo żółta. Dziwne. Oni Chaosa tutaj dodaje bardziej pod Darkusa. O kurczę. O kurczę. Tu przewagi. Nadal jest, że tak powiem, nie wystarczy. Proszę mordo, użyj jeszcze raz. Chyba że znowu będzie ten cud. Nie, tym razem cudu nie będzie, nikt nie, nie powtórzył, że tak powiem, sukcesu Dana i Marucho, że mimo tego, że mieli mniej punktów, to wygrali. Czy to jest jakiś przekaz podprogowy, drodzy widzowie? Możliwe. Okej, Preja, zostań tym Aquosem. Mm. No i został. Grzeczny Bakugan.
Hm. Leciała na mnie. Chyba, chyba się zawróci. Tak widzę, że się zawraca, ale czy się doturla? Doturlała się, kurde. E, drugi raz fal-, fal-, Falconierem się będziemy mierzyć. Czyli nie zamierzam żadnych, że tak powiem, buffów, no bo przez lekką głupotę Mardaka ten odcinek się już troszkę wydłużył. Jakie plany, że tak powiem, zresztą jutro będzie odcinek o, jak dosta-, o tym, jak dostać strażników Darkusa. Natomiast jako, że w niedzielę będzie Halloween, to chyba będzie to specjalne zakończenie serii, o który prosił jeden widz i tak się, że tak powiem, yy, pożegnamy z tą serią, która zarządzana przez prawie że cały miesiąc. Przy... Nie spodziewałem się w ogóle tak ciepłego przyjęcia, że tak powiem, serii, o której jakoś yy, przeważnie większość ludzi już dzisiaj nie za bardzo pamięta o Bakuganach. Chyba że oglądają, że tak powiem, nową kreskówkę, znaczy w miarę nową. Mnie aż zadziwiło, że wyświetleniowo tak skoczyło.
That's my skills talking. That's what you deserve.
I tak będąc szczerym, no mi się nie spodziewałem, że po cztery czy pięć odcinek
Darn it! Can't believe I lost.
z ilością ponad stu wyświetleń
What? I lost?
daje nam, że około trzydziestu
<laughs> Come back in a hundred years.
tyle po prostu, że no, jak na wyświetlenie to jest już całkiem dużo, a dzisiaj to jest, a to już naprawdę dużo. Ten do, do biznesu, pora kupić sobie strażników, wiadomo, nowy towar u Alice.
Ah.
Zobaczymy, de facto widać chyba jedynie, jedynie chyba żółwiki i saurusy tu widać w tych tutaj. Dobra, mniejsza to. Idziemy pod Chaosa. Tigrera. Pod Chaosa, no Tigrera jest taka dość kiepska, ponieważ ma bardzo niski współczynnik wytrzymałości. A to defensywa dobra, przyspieszenie dobre, skok przyzwo-, skok porządny.
Thanks for shopping.
No i Tentaclear czy też McCookie, który jest takim bardziej allrounderem, jak widać.
Thanks for shopping.
Czyli lepszy, no bo jednak ma tą wytrzymałość, co dla Bakuganu Chaosu jest wręcz kluczowe. No i co? Teraz pora odblokować szablo Tigrerrę, czy też szablę Tigrerrę. Zresztą sobie powiedzieć Saber, że to jest szabla.
Mniejsza o to. Dobra, pora jeszcze raz pokonać Runo. Takim składem, bo jak żeby innym. Dobra, tym razem już na arenie. No i co tak jeszcze się u mnie stało? No, no nic wielkiego, poza tym, że tak powiem, że zrobiłem sobie pizzę domowej roboty i wyszła przepysznie. I to tyle. Teraz jest po prostu tylko na tym, że no po prostu no już chyba nie, pewnie mi też około okrągły rok, około, tak, dosłownie chyba rok, tego jak tak powiem, wyszłem z serią no bijatykową, że tak powiem. Słyszałem, że tak powiem, słyszałem też, że no ile seria Tekkena się przyjęła, no prawie, że w ogóle zerowo seria z Tekkena. Bo co filmy z Tekkena przyjęły są nie w top sto filmów. Ale mimo to, to się przyjęli były konkretnie. Dobra, może poza jedenastką, a to wiadomo, że YouTube bandycka nałoży ograniczenia wiekowe. Jednak przez ten cały rok na kanał się rozrósł. Czy tak potężnie? No nie, no nie wiem, no sto sześćdziesiąt subów, no... No też ładny wynik. Jeszcze chyba rok temu, no nie wiem, czy nawet było sto czterdzieści. Musiałem sobie sprawdzić. Co będzie po serii? No najprawdopodobniej co będę robić, to yy, dokończę oczywiście serię z Mortal Jedenastki w sieci D L C. Seria ta, no raczej powinna się skończyć środkiem lub końcem listopada, o ile w ogóle będę miał chęci, bo założę się, że YouTube Bandycka będzie chciała mi filmy, że tak powiem, yy, przyblokować, bo wiadomo, wi-, wiadomo powszechnie jest, że YouTube'a bardzo, ale to bardzo nie lubi Mortal Kombat, znaczy to, że tak powiem, jedenastki. Czy są jakieś tam cenzurki, czy yy, zapomnienia koloru krwi innym niż czerwony, no to się mocno przypierdziela. Natomiast zaś, no wiadomo, no YouTube Kids to też yy, niby się do tego nie przyznaje, no bo to co zrobić tego YouTube Kids taką jakby tajemnicę Poliszynela, czyli że każdy wie, ale nikt nie powie.
No i tak to jest na tych YouTubach, tak to jest, proszę Państwa. Akuratni let's playerzy mają ograniczone wyświetlenia, a kurcze yy, Magicale Górale to mają się dobrze. Chociaż coś tam mieli wprowadzić jakieś tam prawo, ale wiadomo jak to jest, jak bez narodu coś gada, to rzeczywiście są słowa, a nie czyny. I dobra, tyle to już o tym kontencie internetowo-politycznym. Teraz pora się skupić na walce, aczkolwiek um, co takiego po walce. No mam ogromną przewagę i aż nie wierzę, że Runo jest właśnie jakby niczego użyć, żeby sobie przybliżyć szansę na wygraną. Nie, może jakby czeka na to, że nie wiem, że może ją zlekceważę i że w ogóle nie będę ruszał. Dobra. No i no się tutaj zobaczymy, że tak powiem, ile Runo, że tak powiem, uda się wycisnąć, bo no to jej tempo to na razie chyba, chyba wątpię, żeby wyszło. Jej nawet chyba osiemset, jak widzicie, to będę w szoku drobnym. A jednak wyszło jej niespełna osiemset, ale no widzicie Państwo. Musiałem się prawie w ogóle wysilać moim Leonidasem. Tylko zrobić double standa z Playasem, no i, i co? No i... Miało być double stand Leo. Ziomek, ja rozumiem, że ty lubisz walczyć, ale no come on. Come on, mordo. Coś nie tak? Hmm. Widząc po trajektorii lotu Runo raczej poleci... No to nieźle sobie poleciała. Przy czym Runo jakby trochę wygląda jak Hatsune Miku, patrząc po jej włosach. Też takie też takie długie, tyle że akurat yy, patrząc na szkołę Runo raczej yy, nigdy jakoś tam nie miała aspiracji do bycia śpiewaczką. Znaczy głównie sobie nie pierwszy, tam potem już drugi, trzeci to nie wiem. Drugi też widziałem, ale też oglądałem akurat, ale
Darn it! Can't believe I lost.
o, nawet sama kwestia. Ale nie to jakby już oglądałem, ale z takim jakby średnim zaangażowaniem. Akurat no ogólnie, no wiadomo, u mnie był Dan, Shun i Marucho. Jakby została na y, ziemi. Czy jakoś niby chcieli tam przenieść niby, czy coś, jakaś misja. Nie wiem, musiałem sobie, musiałem sobie oglądać aż do drugiego sezonu. Tak czy siak, powiem już y, Szablo-Tigrerrę, która nadal ta wytrzymałość jest y, całkiem bardzo nadal się szybsza i ma też maksymalną wytrzymałość.
Thanks for shopping.
Na mój stan konta, no raczej yy, średnio mi się chce wyobrazić na to, jak się zaopatrzymy w strażników Darkusa. Ale jakoś dam radę, no. Raczej nie inaczej.
Yy, Zapisałem sobie gierkę, chociaż zwykle robię to poza yy, kamerą. Tak czy siak, yy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Miłego yy, wieczoru. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.